Listen up. Check it.
Siemanko, z tej strony Dikey, a to jest pierwszy <clears throat> taki audiolog, chyba tak to się nazywa, z informacjami, czemu tak nie było długo filmów. Nie było tak dużo filmów, ponieważ, znaczy w ogóle nie było filmów. <coughs> Sorry, <clears throat> to wytnę chyba. Nie było tak dużo filmów, ponieważ jak wiecie albo nie wiecie, ja tam miałem skręconą nogę i nie chodziłem do szkoły przez trochę ponad, no jakoś tak z 2 tygodnie, czy ponad 2 tygodnie i miałem dużo zaległości, a to jak wiecie, to był koniec roku już, więc przyszedłem i same sprawdziany pisałem, wszystko poprawiałem, jakieś tam oceny z jakichś tam przedmiotów. Ogólnie codziennie siedziało się przy książkach i tak dalej. No ale <clears throat> i tak jakoś nie nagrywałem tych filmów. Teraz tak to na spontana nagrywam. Druga sprawa, na pewno nie będzie serii od alfy do bety, bo to znudziło mi się, to jest nudne, ta alfa to jest strasznie nudne. Jednak Minecraft z modami to jest w ogóle co innego. Można dużo więcej rzeczy pokazać i ogólnie wiecie, o co chodzi. Co następne? Zacznę nową serię, coś takiego, Minecraft mody. Będę wam pokazywał w miarę często jakiś mod, jak najlepiej przedstawiony, jak najdokładniej, z instalacją, no bo to, no mam nadzieję, na pewno z instalacją. Co jeszcze? Lola na razie też nie będzie, bo jak wbiję 30, to wtedy zacznę nagrywać. Aha, wakacje. Teraz są wakacje i wakacje też to będzie różnie, bo ja zawsze na wakacje wyjeżdżam i to dość długo, czasami na mnie całe wakacje nie ma w domu i to będzie wyglądało tak, że jeżeli nie będzie materiałów, na przykład wyjeżdżam gdzieś tam, to zrobię coś takiego vloga, wideovloga i wam wszystko wyjaśnię. I powiem wam, czemu nie będzie i tak dalej.
Co tu jeszcze wam powiedzieć? Tu. Czyli będzie ta seria z Minecraft mody. Ogólnie będę musiał jeszcze zrobić format kompa, bo strasznie mi teraz wszystko tak wolno chodzi, komputer zawalony jakimiś śmieciami i teraz czuję, że jak wcześniej nagrywałem tak kilka miesięcy temu, miesiąc temu, dwa, to nagrywanie szło jednak dużo lepiej, szczególnie Minecraft, bo Minecraft jest niby taką grą, gdzie nie ma jakiejś super grafiki, a dość trzeba na mody, więc to trzeba mieć dość dobry komputer i tam będę musiał szczególnie na to zrobić format, żeby mi to lepiej szło. Tak samo z LoLem też mi lepiej szło, a teraz jak chciałem nagrywać, to pożal się Boże. Jeszcze będę chciał zrobić serię z Terrarii, ale to muszę jeszcze kogoś sobie znaleźć do nagrywania. Jeśli ktoś by chciał i tak ma, nie wiem, no 15, tak 13 wzwyż lat, to spoko, bo żeby to się dobrze oglądało, nie, że ktoś tam jest jeszcze przed mutacją, bo to wiadomo, to nie będzie zbytnio takie przyjemne do oglądania. No i to by było chyba na tyle, bo nic sobie teraz nie mogę przypomnieć. Ogólnie no to wiecie, przepraszam was za to, że nie było tych filmów. Lola na razie nie będzie, mam 28,5, więc zaraz 29 i 30 i może, no ale to zanim minie to po wakacjach, chyba, zależy czy będę dużo w domu, czy nie. No i nie wiem. No to już chyba na pewno by było na tyle, więc do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Fuck. I why? Dlaczego ja sobie to robię? Dobra, nieważne. Na razie, cześć.